Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Portala Dwójki kooperacyjnie z Peo, który tutaj właśnie się czai i chowa, znaczy włącza stoperan. Chowa stoperan?
Chy!
Cy.
Włączony stoperan.
Więc mamy jeszcze raz dostęp do tego, dobra, most jest.
Most jest zrobiony.
I będziemy musieli tu. Dzień dobry.
Dobra, i znowu widzę twój tyłek. Matko, ile jej tam jest. Się mnożą i mnożą na tych wózkach.
No nie.
Na dole jest jakaś platforma, ale tam strzelają do nas.
Możesz dać portal tam?
Czerwony czy żółty?
Ten, z którego... Tak, żeby nam most wyszedł. O.
A, one się niszczą. Widzisz to?
No wiem, właśnie dlatego o to mi dokładnie chodziło. Dobra, i teraz go dasz.
No tak, ale co z tego?
Dasz go troszeczkę, na sekundę go dasz tu i potem zaraz z powrotem tu, gdzie był, ok? Jak teraz. Dobra. Aaaa!
Ale ja przeżyłem.
Spitoliłem to. Jeszcze raz. Dasz mnie...
<laughs> Szukanie płyty.
Możesz się zabić?
Mam się zabić?
Tak, bo ja tu sam nie przejdę, zdaje się. Ale dobre było to, cośmy robili.
Aha. No, śmieszne.
Jup.
A jakbym znalazł płytę, to by nie skończyło się?
No ale podejrzewam, że ja też będę tam potrzebny, tak?
Aha, okej. Idę do ciebie.
Mhm.
Stawiam most.
Mhm.
Raz tu. Ty stawiasz portal. Wchodzimy w to.
Mhm.
Znowu oglądam twoją dupę.
Seksowna.
No, jędrna.
Taka robocia. Robocia, tak?
<laughs> Jędrna.
Dobrze, jakbyś dał z powrotem tam. A ty, czekaj, one już nie wyłażą. Pewnie, że dlatego, żeśmy to przeszli. Okej, dobra.
To jest dobre. Zepsuliśmy grę.
Podejrzewam, że checkpoint tam jakiś był, tylko ja oczywiście to spitoliłem. No ale dobra, przeszliśmy.
Znowu oglądam twój tyłek.
I włazimy tu teraz i szukamy jakąś płytę. Nie wiem, co tu będzie.
Płyta.
Pewnie szukamy płyty, bo tak zawsze jest. Tu jakieś mierniki.
Płyta.
O, jest.
Gdzie była?
Tu. No nie wiem jeszcze do czego ją wrzucimy, ale do czegoś na pewno.
Aha.
O, no pewnie, że tak.
Tutaj jest. Insert disk.
Jup.
You did it. You powered on the system. I'm fully connected. I can see everything. See, nothing bad happened. Excellent.
Czyli rozdział skończyliśmy, tak?
Tak.
No i osiągnięcia Steamowego nie mam żadnego teraz.
Jak się wczyta?
Nie wiem, zobaczymy.
Thank you for completing the testing courses.
Nie, żadnego osiągnięcia.
If you enjoyed your experience, you may now re-enter the testing course of your choice.
Jest osiągnięcie.
Jest, to dobrze. I nam się pojawi piątka, tak? Tylko gdzie jest piątka?
Piątka, piątka, szukam, szukam.
O, tam jest piątka. Tylko jak tam się dostać? Trzeba by gdzieś skoczyć.
Katapultę jakąś. Na środku jest jakaś katapulta.
Idę na razie na dwójkę. Nie wiem, co mi to da. Nic. Kompletnie nic.
To się wracamy, tak?
Tak. Tylko...
Musi dać niżej.
Jak się do piątki dostać? Na pewno musimy się...
Czekaj, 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 czekaj. O, dobra. Podejrzewam, że katapultą, ale jak do katapulty się dostać? To jest ciekawe.
Takie coś? O. O tak.
Co zrobiłeś?
Dałem sobie portal jeden tu, drugi tu, bo zauważyłem, że to jest ukośna pochylnia.
To wiesz co, w sumie to ja bym był za tym, żeby...
No to chodź.
Ile jest na stoperanie teraz?
24 minuty zostało.
Dobra, to... Aha, zostało. No dobra, to jedziemy dalej. I ustawiamy pokój pierwszy.
Ustawiaj. No nie wiem, czy to jest bezpieczny pomysł. Aha. A to chciałeś zrobić cięcie i dokleić do poprzedniego odcinka, tak?
Wiesz co, chciałem poprzedni odcinek tak dziwnie podzielić, ale już dobra, niby.
This final course is training to reach the human vault, so this actually has a purpose. Those other courses were fun, but let's be honest.
No to kolorystyka się jakaś zmieniła otoczenia.
I need human test subjects for it to be science.
Wiesz co, mi się wydaje, że te levele były dodane w jakimś DLC.
Tak?
O, tak, bo takie inne są.
Czy bardziej wojskowy?
Chodź w to, w ten mój niebieski.
Idę.
Na górze masz przycisk. Co robi przycisk? <gasps> Woda z kibla!
Aaaa! Fajne to.
Widzisz?
To ja też chcę. LOL. Fajne.
Już rozumiesz, co miałem na myśli, jak mówiłem, że rozlewam w portalu wodę z kibla?
No.
Dobra, no to chodź do mnie tutaj i skocz na to dziadostwo. Jej!
O.
No i teraz się dostaniesz na górę.
No.
Jakbyś mi teraz... Co robi? Tu jest jakiś przycisk, co on robi?
Kolejną wodę z kibla.
A on tam roztegowuje wodę z kibla.
Tak.
Tylko to mi trzeba obniżyć. Aha, ja ci to muszę teraz obniżyć, tak?
Chyba tak.
No dobra, to chodź tu z powrotem w mój portal.
Ja nie jestem... <laughs> Umiem tego...
Jak nie chcesz skakać, to się ten kontrolem. O, dobra. Idziesz na górę. No i jakbyś mi teraz walnął portal, o właśnie, za sobą jeden i gdzieś blisko mnie drugi. Tak, żebym tam mógł wleźć.
A gdzie ty jesteś?
No tu jest ten, może być tam, gdzie mój niebieski, może być, jest bardzo dobrze. O.
Za tobą.
Dobra.
Congratulations on completing the test. You two really are the best cooperative testing team I could ever ask for.
Można w to wejść? Fajne to było.
No.
Teraz będzie sperma.
Nie, najpierw będą żygowinki.
Ojej. Oj.
<laughs>
Are you curious about the humans? It seems some of the last non-testing humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their tracks.
Gdzie te żygowinki są?
I think they wanted to punish them by not allowing me to include them in testing. That's why humans couldn't complete these courses.
Nie, to dalej woda jest.
They treat their friends
Kibla.
Spokojnie.
as enemies.
To będziemy... Aha, tu będziemy musieli rozlewać. Dobra, jedziesz przycisk, stara.
Tak?
No.
Dobra. Dalej. Aha.
Now you're just wasting my time.
Super, że jestem ogarnięty.
Jak będziesz chodzić z kontrolem, to ono nie będzie skakać. O, teraz jest dobrze. Dobra, jedziemy dalej. Co to robi? Aha, to nam podnosi exit, dobrze. A co to robi?
I tutaj jakiś klocek trzeba postawić chyba.
To nam daje portal. Aha.
Na dole jest możliwość portalu postawienia.
Czekaj. O. Tylko czy ja tu wlezę, czy nie? Czy potrzebna nam dalej woda z kibla, czy tak, czy nie? No nie. Że ja tu mam skoczyć w coś?
A jakby na dole dać?
No i co? I chowno, tak?
Horda.
Chowno. O, pff. Ja się muszę zabić, no niestety.
This close, and that's what you do?
To mi niszczy portale, tak? Bo to jest siatka, no dobra.
Tak. Ja tutaj nic nie widzę żadnego rozwiązania, szczerze powiedziawszy.
Ale ja tu nic... Tu niby coś, ale... Tak jakby nam tu była potrzebna woda z kibla. Normalnie jakby nam tu była woda z kibla potrzebna.
Może jest.
Też mi się tak wydaje, tak jakby skoczyć w to, odbić się i wlecieć w portal. Czy to jakiś dozownik? A tu nic nie zrobię? Żartujesz.
Co? Co wymyśliłeś?
Nie, to nie tak. Tak jakbyśmy musieli transportować wodę z kibla.
Ale w jakim celu?
No, żeby ją tam dać, powiedzmy na przykład. Ale tak...
Mam tam zejść?
Tak, jakbyś tam mógł zejść, no.
Dobra. Mam nacisnąć?
Najpierw tak, ustaw portal jeden tu, drugi tu. Tylko jak ja to dziadostwo złapię? A tu, gdzie teraz jest niebieska woda, to możesz coś z tym zrobić, czy tak niekoniecznie?
Niekoniecznie.
A gdzieś indziej jeszcze możesz postawić portal?
Tam mogę.
Gdzie?
Czy to coś dało?
O, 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 o. Nie, ale może to być niegłupi pomysł. O, widzisz.
Ty transportujesz wodę z kibla.
Tak. Wciśnij to jeszcze raz. Już wiem. Wiem. Wciśnij to jeszcze raz. O! Widzisz?
Tam spadła.
To chodź, chodź tu przez portal. Stanij na przycisk. Zjaiłem to. Potrzeba rozbieg.
You're making this harder than it needs to be.
Ale wiesz o co mi chodzi.
Myślę, że my tam doskoczymy?
No jak nie zjaimy tego jak ja przed chwilą, to tak. 3, 2, jup, jup, jup.
No to próbuj.
Hihihihi.
No dobra, to teraz ja, tak?
No właśnie nie bardzo, bo ktoś musi stać na przycisku.
A bez przycisku nie doskoczę?
Tak nie bardzo.
O, to ten doskoczył.
<laughs>
To było genialne.
Jakby cię tu przetransporcić?
Genialny jestem w takie gry. Po prostu genialny.
A, już wiem. Aha, i wtedy ty się dostaniesz tu, bo tu mamy kawałek mostu. Aha. Jakbyś dał tam na ścianie, przejdź z powrotem tam, gdzie żeśmy byli. No, jakbyś dał tam za siatką, strzelisz, cofnij się, cofnij, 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 cofnij.
No.
Nie tu, nie, nie aż tak. Do generatora.
Dobra. No i widzisz, że on tu celuje w coś, tak? To przejdź jedną ścianę w lewo. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, teraz się odwróć w lewo. Lewiej, lewiej, lewiej. Tak, tu se strzel portal. I drugi sobie daj, powiedzmy... Tu?
Tu?
Mhm. Dobra, i jak... Albo...
Chyba bardziej tu.
Nie, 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 tu. Bo tu jest jeden, widzisz, tu jest jeden, do którego ty się w tej chwili nie możesz dostać. Ale... No i skocz tak, skocz na platformę z wodą z kibla, tak żeby wlecieć w ten portal. Czaisz? Dobra, i teraz masz dostęp do tego drugiego?
Do czego drugiego?
A nie, dobra, teraz już wiem, co teraz trzeba zrobić. Ja ci robię tak. I ty wylatujesz... O szlag,
Do wody.
za nisko, tak? To do diupy trochę.
Raczej.
Do diupy to trochę.
Skakać?
No. To co by tu wymyślić?
Pa, pa.
Czy jest tu coś na górze, gdzie by można wleźć, czy tak niekoniecznie?
Nie, tutaj nie ma. Nie ma.
A widzisz tam jakiś... Aha, a spróbuj teraz ten portal, tam gdzie się patrzysz na powierzchnię, tą, nie, z powrotem, no tam, na to coś to da?
Niekoniecznie.
A masz gdzieś teraz dostęp do...
Nie. Tam było, ale to chyba nic mi nie da.
Bo to jest za nisko.
A skocz jeszcze raz, no. I... Okej. I teraz sobie dasz czerwony całkiem gdzie indziej, tak żeby jak będziesz na samej górze, to dasz sobie, odwrócisz się lewiej, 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 w drugiej lewiej, jeszcze, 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 jeszcze.
No.
No i tak, patrz pod siebie, dasz sobie czerwony gdzieś na przykład po prawej i będziesz się patrzeć w tym kierunku, co teraz. Spadniesz bardzo na wodę z kibla i będziesz iść do przodu. Może to się uda.
Nie czaję tego. Jeszcze raz.
No dobra, to jakby to wymyślić? Spróbujemy tak. 3, 2, 1. Psiu. Zobaczymy, czy cię wywinduje, czy nie.
Nie.
Nie, za nisko. To ja, dobra, ja to spróbuję zrobić, bo tak ci tłumaczę, to ja cię puszczę, tak żebyś już mógł. No. Jak myśmy to robili?
Czyli ty na klocek idziesz.
Tak, ja idę na klocuch.
Dobra. Teraz skoczyć?
No, tak.
Dobra.
Bum. Bum. A trzymałeś przycisk do przodu?
No tak.
A nacisnąłeś spację, jak ona spadła na niebieski?
Tak. Ale wiesz, że ja jestem zręczny w takie gry.
To spróbujemy jeszcze raz. Większy rozbieg. Dobra, i teraz ja się bawię. Zrobimy tak. To. I to, no nie wiem jeszcze.
No ciekawe, może tobie się uda.
Tak nie bardzo.
Jesteś bardziej na środek po prostu.
Nie, do dupy to było. <laughs> Cholera.
<laughs>
Co to zrobić?
Jej, tutaj są jakieś schody.
No wiem i próbowałem cię tu wywindzić, wiesz, ale tak nie bardzo to szło.
A jakby tak... Jest to w jakimś konkretnym miejscu, czy tak nie bardzo?
Chyba nie. Czekaj, mam chyba...
No dobra, a jak...
A jakbyś spróbował teraz do tego?
Do czego? Aha, tam, w ten sposób, tak?
No.
Szlag. Dobra, jeszcze raz.
Znaczy coś z tym trzeba zrobić.
No głupio zrobię. Twoje portale są dalej w tym samym, co były miejscu, tak?
Tak.
O, widzisz.
Udało mi się coś w końcu wymyślić.
Boże, wymyślił.
<laughs> O!
To super, to idziemy. Ile na stoperanie?
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box.
Zostały 4,5 minuty.
The number one request? Less deadly tests.
A gdzie jest mój? A, tu.
That's ridiculous. How do they know for sure the tests are deadly if they could still write the suggestion? To get to the vault, you are going to need to use all the tricks you have learned. To help, I have made these tests extremely difficult.
Ja bym zakończył chyba odcinek tutaj.
Mhm.
I would say extremely deadly, but we all know, for you and your amazing ability to be reassembled, nothing is deadly.
Dobra, to co? Dziękujemy bardzo za oglądanie i zapraszamy na następny cykl.